Cześć, tutaj Bea. Witam na kanale Scrap Pasji. Dzisiaj chciałam przybliżyć nowe wykrojniki, papiery, dodatki z firmy Marianne Design. Na początek świetny wykrojnik trampek. Myślę, że sprawdzi się nie tylko w młodzieżowych pracach. Ja tworzę dzisiaj kartkę na osiemnastkę dla chłopaka, ale jest to dosyć uniwersalny wzór z wykorzystaniem właśnie tych nowych wykrojników. Przy wykrojniku trampek trzeba troszeczkę się nabawić, poskładać elementy. Jest tutaj sporo detali, ale dzięki temu efekt jest naprawdę fantastyczny, bo oprócz tego, że mamy te detale typu podeszwa, nosek, to wszystkie dziurki od <laughs> do sznurówek są też oddzielnie, każdy, każda sznurówka jest oddzielnie, więc troszeczkę jest zabawy, ale myślę, że warto podjąć to wyzwanie i posklejać sobie takie buty, bo efekt jest naprawdę świetny. Ja przy tworzeniu tego trampka, jak i całej pracy dzisiejszej, korzystam z kolekcji Marianne Design Hi Handsome i tak jak widzieliśmy, na odwrocie jest krateczka. Są to takie fajne, młodzieżowe, ale też męskie w dużej mierze wzory, więc myślę, że bardziej dla chłopaka, ale nie tylko. Jest tutaj też dużo ciepłych, fajnych barw, które sprawdzą się do prac jesiennych. Tutaj już doklejam małe kółeczka wokół otworów na sznurówki i ja je wycięłam z papieru metalizowanego srebrnego. Dzięki temu wyglądają bardziej realistycznie, tak jak to zwykle wygląda w trampkach. Jak widać, jest troszeczkę zabawy. One się też różnią wielkością, więc starałam się te większe dać u góry, a na dole te mniejsze. Teraz troszeczkę przyspieszę film, żeby nie było takiej monotonii. Pasek granatowy wycięłam także z tego samego bloku i teraz jeszcze elementy sznurówek. Trzeba je dokleić. One są na jednym wykrojniku i są ułożone od najmniejszego do największego, więc dosyć łatwo jest je dopasować do tych szlufek.
Jeszcze na końcu kółeczko. Ja do tego kółeczka dołożyłam gwiazdkę, która się nam tak kojarzy chyba z trampkami. Gwiazdka pochodzi z zestawu świątecznego ze stajenką, ale myślę, że mamy wiele wykrojników, które posiadają taki drobiazg w postaci gwiazdki, lub możemy użyć stempelka, czy, czy narysować gwiazdkę, jeżeli chcemy dodać taki detal. Następny wykrojnik z nowości Marianne Design to słuchawki. Jest to prosty wykrojnik w porównaniu z tym poprzednim, jednoelementowy, ale ja dołożyłam warstwy, wycięłam, też korzystając z tego samego bloku, wycięłam elementy jeszcze raz, żeby dołożyć troszeczkę detali i żeby te słuchawki były takie bardziej przestrzenne, plastyczne. I tutaj jeszcze dokładam tuszowanie, bo jakoś te elementy wydawały mi się takie zbyt płaskie, gdy były tylko wycięte. I sięgam po kolejny bloczek z kolekcji Hi Handsome. To jest bloczek kolorowych kartonów. Idealnie się sprawdzi do tworzenia baz, bazy kartki. piętnaście centymetrów na około trzydzieści, tak mniej więcej wygląda format tego bloku. Ja biguję na pół i odrobinę też zmniejszam bazę. U mnie to jest czternaście i pół na czternaście i pół. Baza gotowa. Sprawdzam, ile te elementy wycięte będą zajmowały miejsca i docinam warstwy kolorowego papieru. Tutaj sobie wybieram, jakie wzory. Biorę ten wzór w kasetę. Sięgam także po papiery metalizowane. Tu jest taki fajny brązowawo-złoty i z niego wy-, wycinam pierwszy kwadrat.
Następny jest granatowy w kratkę i wtedy ten w kasety. Na tak przygotowanej bazie będę układała kompozycję. Ja już sobie wcześniej przygotowałam też trampek i na jednym właśnie chcę dokleić to kółeczko, ale na razie jeszcze zostawiam je luzem. I kolejny wykrojnik z nowości, tym razem płyta winylowa. Ja sobie wycięłam w dwóch kolorach, z tego metalizowanego i z czarnego z metalizowanym środkiem i zdecydowałam się na ten czarny, bo jakoś tak ładniej się komponował mi z tymi trampkami. I przyklejam wszystko na dystansach z birmaty. Kolejna nowość, mamy tutaj takie dymki ze stempelkami. Ja użyłam sam wykrojnik, umieściłam sobie w nim osiemnastkę, dodałam napis ręcznie pisany tylko dobra i jeszcze dokładam także z nowości pasujących do kolekcji kropeczki i kartka na osiemnastkę gotowa. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.